Witam, z tej strony Barbara Adamczyk. Dziś chciałabym odpowiedzieć na pytanie, dlaczego dysk zewnętrzny nie współpracuje z Maciem. Współpracuje z Windowsem, ale nie chce współgrać z Maciem. Takiego właśnie kupiłam na Temu dysk zewnętrzny i niestety na Windowsie elegancko wgrały się wszystkie pliki, a na Macu nie chcą. Więc y, zobaczmy, tutaj mam już właśnie wgrane trzy programy, y, wrzucone trzy pliki i chciałam wrzucić tu kolejne. Niestety, jak widać, blokada. Nie można wgrać. Co można zrobić w tym momencie? Trzeba te wszystkie trzy, ja mam akurat trzy, trzeba wszystkie te pliki, które się ma na tym dysku zewnętrznym, zgrać do jednego foldera. Ja już to sobie przerzuciłam, te trzy pliki mam. I teraz można ewentualnie, e, trzeba zrobić, sformatować po prostu ten dysk zewnętrzny. Jak to robimy? E, tu mamy właśnie narzędzie dyskowe, które nam się tutaj teraz otworzy. No i wybieramy sobie ten nasz dysk zewnętrzny. Mam dwieście pięćdziesiąt giga, przecinek sześć. No i tutaj właśnie jak wchodzimy na, tą, na ten ogólny, czyli cały dysk, tu y, mamy wymaż, czyli wymaż cały dysk. Ale żeby on grał tylko, nie tylko z Windowsem i nie tylko z Maciem, ale i z Windowsem, i z Maciem, musimy tutaj zaznaczyć. To jest właśnie taki skrót, gdzie będzie właśnie współgrał z obydwoma programami. No i wymazujemy. Jest to chwila, moment i cały się wymarzy. No już mam gotowe, wymazany. Teraz zobaczmy, tutaj usuniemy. Tu mamy ten dysk. Sprawdzamy, jest pusty. Teraz możemy śmiało wrzucić to, co tutaj właśnie mamy we folderze, co mieliśmy przed tym na dysku. Teraz możemy sobie po prostu to zaznaczyć i wrzucić z powrotem na swój dysk zewnętrzny. I oczywiście inne programy, inne pliki można sobie już teraz, widzicie, wejdzie, już weszło. Można kolejne sobie wrzucić, co chcemy i też nam będzie tutaj na naszym dysku zewnętrznym. I to wszystko. Dziękuję.